Szanowni Państwo, bardzo Państwa serdecznie witam i otwieram sześćdziesiątą dziewiątą sesję Rady Miasta Piły. Jest kworum i ono pozwala nam na podejmowanie prawomocnych uchwał. Szanowni Państwo, w związku z faktem, że podczas transmisji i utrwalania za pomocą urządzeń rejestrujących obrazu i dźwięku obrad sesji Rady Miasta Piły ma miejsce przetwarzanie danych osobowych osób uczestniczących w obradach sesji w postaci ich wizerunku, barwy głosu i innych danych ujawnionych przez rozmówców, uprzejmie informuję, że obowiązek informacyjny wobec tych osób spełniany jest poprzez wyemitowanie przed rozpoczęciem każdej sesji Rady Miasta Piły planszy z treścią informacji dotyczącej przetwarzania danych osobowych, wywieszenie treści informacji dotyczącej przetwarzania danych osobowych na drzwiach wejściowych lokalu, w którym odbywają się obrady sesji Rady Miasta Piły. Proszę, aby każda osoba zainteresowana udziałem w obradach sesji Rady Miasta Piły zapoznała się z treścią informacji. Szanowni Państwo, w imieniu swoim oraz Pań i Panów Radnych witam przybyłych na naszą sesję gości. Witam Krzysztofa Szewca, zastępcę prezydenta miasta Piły. Bardzo serdecznie witam, panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Witam Ewelinę Ślugajską, skarbnik gminy Piła.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Witam Romana Szarzyńskiego, sekretarza gminy Piła.
Dzień dobry Państwu.
Dobry. Witam przedstawicieli pilskich mediów i wszystkich Państwa, którzy nas oglądają. Szanowni Państwo, zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym na wniosek prezydenta lub co najmniej jednej czwartej ustawowego składu Rady Miasta przewodniczący obowiązany jest zwołać sesję na dzień przypadający w ciągu siedmiu dni od dnia złożenia wniosku. Szanowni Państwo, porządek obrad został Państwu dostarczony drogą elektroniczną dwudziestego ósmego grudnia bieżącego roku i jest on zgodny z pismem prezydenta miasta Piły z dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
I w dzisiejszym porządku mamy jeden projekt uchwały, to jest projekt uchwały Rady Miasta Piły w sprawie ustalenia wykazu niezrealizowanych kwot wydatków zamieszczonych w budżecie miasta Piły na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, które nie wygasają z upływem roku budżetowego. Druk, druk numer dziewięćset dziewięćdziesiąt. I projekt uchwały w imieniu prezydenta przedstawi Państwu skarbnik gminy Piła Ewelina Ślugajska. Bardzo proszę, pani skarbnik.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, przedstawiam projekt uchwały, który zawiera dwie pozycje. Pierwsza pozycja dotyczy budowy ulicy Dunikowskiego. Zadania realizowane są przez Zarząd Dróg i Zieleni w Pile. Budowa tej ulicy wprowadzona została do budżetu z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przygotowywana niezbędna dokumentacja była w międzyczasie i wyłoniony wykonawca. Ostatecznie umowa z wykonawcą została podpisana w październiku bieżącego roku. Miesiąc listopad nie był okresem, w którym można było realizować to przedsięwzięcie ze względu na opady śniegu i dlatego jest nieco opóźnione i stąd też wniosek o wprowadzenie tego zadania właśnie do projektu uchwały w ramach, w ramach wydatków niewygasających. Termin proponowany przez Zarząd Dróg i Zieleni na ostateczne zrealizowanie i odbiór tego przedsięwzięcia to dwudziestego ósmego marca przyszłego roku. Natomiast drugie zadanie dotyczy uzupełnienia oświetlenia drogowego. Zadanie to było wprowadzone w trakcie roku, również jest realizowane przez Zarząd Dróg i Zieleni w Pile i dotyczy uzupełnienia oświetlenia wzdłuż drogi prowadzącej na Płotki. To jest od drogi krajowej do oświetlenia, które realizowaliśmy w ramach środków pozyskanych z W R P O, czyli Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Tutaj z, umowa z wykonawcą została zawarta na początku listopada i w związku z opóźnieniami, brakiem możliwości zrealizowania do końca roku, odbiorem, propozycja jest, aby również to przedsięwzięcie zapisać w ramach uchwały o wydatkach niewygasających, a ostateczny termin realizacji wskazać jako trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I to wszystkie propozycje, które proponujemy w ramach tego projektu uchwały. Dziękuję.
Dziękuję, pani skarbnik. I szanowni Państwo radni, otwieram dyskusję. Nie widzę zgłoszeń. Jeszcze chwileczkę poczekam, bo może jakiś jest problem na łączach, ale chyba nie. Wobec tego zamykam dyskusję.
I rozpoczynam głosowanie projektu uchwały Rady Miasta Piły w sprawie ustalenia wykazu niezrealizowanych kwot wydatków zamieszczonych w budżecie miasta Piły na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, które nie wygasają z upływem roku budżetowego. Druk numer dziewięćset dziewięćdziesiąt. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto wstrzymuje się od głosu? Kończę głosowanie i stwierdzam, że uchwała została podjęta stosunkiem głosów dwadzieścia dwa za, zero przeciw, zero wstrzymujących się, zero brak głosu i jedna osoba jest nieobecna. I szanowni Państwo radni, w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam sześćdziesiątą dziewiątą sesję Rady Miasta Piły.